Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W okolicach Doniecka zdobyto Newelskie, małą wioskę koło Pierwomajskiego. Same Pierwomajskie też jest już gdzie w 80% pod kontrolą rosyjską. W celu zatkania dziury wysłane zostały tutaj do obrony nowe posiłki w postaci obrony terytorialnej. W okolicach tegoż frontu zniszczono kolejny już z kolei system przeciwlotniczy Patriot. Wszelkie niepowodzenia na froncie nie mogą odciągnąć rządu w Kijowie od kolejnych ofensyw. I tym razem ataki nasiliły się na granicy z Rosją, w obwodach kurskim i białgorodzkim. Znowu ten sam manewr, Legion Wolnej Rosji, teraz jeszcze kolejny Legion Syberyjski i inne przygłupy z oddziałów cudzoziemskich próbowało się przedrzeć przez granicę. Dlaczego teraz? Ano dlatego, że zaraz wybory prezydenckie w Rosji. Już mamy nawet ataki informacyjne mówiące o rzekomym zajęciu jednego z miast. I znowu propagandyści robią z siebie debili, bo okazało się, że filmik z rzekomo zajętego Tetkina był robiony po drugiej stronie granicy. Jako że te informacje zostały szybko zdementowane, to podano kolejną, mianowicie Wielkiemu Legionowi Wolnej Rosji i wspierającym ich formacjom udało się zniszczyć potężną budkę Straży Granicznej. I w to akurat mogę uwierzyć, choć wątpię, by to był zamierzony cel. Prawdopodobnie będziemy mieli za niedługo kolejne próby udane bądź nie takich zamachów terrorystycznych, z tym, że nie wiem, co one miałyby osiągnąć. Do tego czasu SBU podciągnie pewnie jeszcze trochę posiłków i będą próbować następnego jakiegoś szturmu. No i nie zapomnijmy o dronach. Jeden trafił teraz w rafinerię w Niżnym Nowogrodzie. To jest już dosyć daleko od linii frontu. Chyba najdalszy na tę chwilę atak ukraiński. A choć to może być już uznane teoretycznie za obiekt do celów wojskowych, no to umówmy się, to jest nadal ta część tej kampanii terroru. Na tę chwilę, z tego co wiem, to też te wszystkie legiony zajmują się już tylko tym właśnie. Morale w samym wojsku jest już na tyle małe, że pojawienie się tych ludzi na froncie, szczególnie w pobliżu na przykład jakichś Azowców, no może przykładowo skutkować no ich rozstrzelaniem. Zdrajców nikt nie lubi, Azowcy i inne takie bardziej hardkorowe formacje, no to nienawidzą Rosjan, a to jest tak naprawdę połączenie jednego z drugim, więc nie dziwię się, że są tak traktowani. Zresztą na tę chwilę obecną to żadna z rosyjskich jednostek ochotniczych nie jest już częścią samej armii, wszystkie one podlegają pod wywiad.
Same wybory są od 15 do 17. Bojownicy zapowiadają, że to dopiero początek, no zobaczymy. Choć znowu miejsce ewentualnego wtarcia jest znane, więc nie wyobrażam sobie, jak mogliby tu cokolwiek osiągnąć. Duda z Tuskiem zakończyli wizytę w Białym Domu. Dostaniemy od USA kredyt na ichniejsze śmigłowce, zakupimy też 1700 rakiet, oczywiście wszystko po odpowiednich dla nich cenach, normalnie jak w kawałach o handlu ze Związkiem Radzieckim. Zresztą, żeby było ciekawiej, to nawet nie są to nowe ustalenia, bo te rozmowy prowadził wcześniej Błaszczak. Ale mieliśmy aż dwie delegacje. Ja wiem, że nasz kraj nie ma o czym gadać ze swoim panem, ale ten taki oficjalny brak większych postanowień, no wydaje mi się trochę niepokojący. W końcu głowę naszego państwa Biden zaprosił osobiście i to w trybie pilnym, chyba nie po to, by sfinalizować transakcję zakupu sprzętu, który i tak byśmy kupili. O samej pożyczce też nasi wcześniej nie wspominali. Jak wiemy, pożyczki trzeba spłacać, a stopy procentowe w Ameryce teraz duże. Zaraz po powrocie do Polski jednak Donald Tusk zapowiedział zwołanie nagłego szczytu Trójkąta Weimarskiego. Co było powodem takiej decyzji, no oficjalnie nie wiadomo. Choć nie trzeba być geniuszem, by domyślić się, że chodzi tu po prostu o przekazanie innym instrukcji z Waszyngtonu. Mamy również w tym samym czasie praktycznie czystki w korpusie dyplomatycznym, bo Sikorski odwołał 50 polskich ambasadorów, czyli praktycznie wszystkich. My wiemy, od kogo on jest. Radek zresztą był członkiem jednej z delegacji i nie uwierzę, że to jest przypadek. Zwłaszcza, że znowu prezydent Duda stwierdził, że o niczym wcześniej nie wiedział. Powiem tak, dla mnie wysłanie dwóch delegacji było zamierzone. Wiemy, z którą stroną Biały Dom się dogaduje bardziej. I w jednej mieliśmy prezydenta i tych od PiSu, i oni przejechali się w sumie tak na dobrą sprawę na pusto, ale w drugim samolocie mieliśmy już tych, którzy rzeczywiście ustalali jakiś plan działania z administracją amerykańską i jako ludzie techniczni tacy bardziej wrócili wcześniej po prostu bez jakichś szopek. Przy okazji tej naszej wizyty Biden ogłosił kolejny pakiet pomocy dla Ukrainy, 300 milionów, sama amunicja. Macron nadal nie przestaje gadać. Ma wygłosić orędzie do narodu w sprawie konfliktu ukraińskiego. Ja nie wiem, czy oni mają jakieś jego filmiki z małymi chłopcami, czy co, bo tego już się nie da wyjaśnić w sposób racjonalny. Biorąc pod uwagę nieustające protesty, to ostatnie, czego Francja potrzebuje, to wysłanie żołnierzy gdziekolwiek za granicę.
Na tę chwilę chłop zaczął przebijać Scholza, jeśli chodzi o żałosność, a jest to jakby nie patrzeć całkiem duże osiągnięcie. Możliwe też, że próbuje tu triku wykorzystywanego wcześniej przez Brytyjczyków, to znaczy wojny na Ukrainie jako o spoiwie trzymającym establishment. Z tym, że ten człowiek, kolejny zresztą raz, zdaje się nie widzieć, w jakim mieszka kraju. Bo u Brytyjczyków rusofobia to jest od pokoleń. Natomiast Francja tradycyjnie się z Rosją lubi. Zresztą koniec końców nawet u Brytyjczyków to średnio działa. Szwedzi natomiast zaczęli się budzić na musztardę po obiedzie. Nawet brytyjski The Guardian zaczął pisać teraz o rosnącym ruchu propokojowym w kraju. Według sporej części Szwedów decyzja rządu w sprawie wejścia do NATO była pochopna. I to pomimo faktu, że mieli na jej cofnięcie 1,5 roku za sprawą Turcji i Węgier. Nawet obecny premier tego kraju stwierdził, że na tę chwilę niepotrzebne są w Szwecji żadne dodatkowe wojska z państw sojuszniczych. No ale niestety, no teraz to on już nie o tym decyduje. Były szef sztabu wyborczego Nawalnego, Leonid Wołkow, został pobity przed swoim domem w Wilnie. No i media oczywiście już twierdzą, że to Putin boi się opozycji, choć ten człowiek nawet w Rosji nie mieszka. Zresztą atak też nie był zbyt poważny jak na rzekomą próbę zabójstwa, bo opozycjonista został pobity młotkiem. Wiadomo, obrażenia ma. Ale serio, myślicie, że wywiad rosyjski nie ma subtelniejszego sposobu na pozbycie się człowieka? Zresztą o ile sam Nawalny nie był jakiś arcygroźny, no to ten człowiek nawet w tym planktonie zwanym rosyjską prozachodnią opozycją nie grał jakiś pierwszy skrzypiec. Choć znowu to może być na przykład jakaś prowokacja przedwyborcza w celu zmobilizowania jakiegoś prozachodniego, powiedzmy, elektoratu w Rosji. Mógł on też dostać po prostu oklep od jakiegoś litewskiego Sebastiana za krzywe spojrzenie, a media dorabiają ideologię. W każdym bądź razie, jak dla mnie to nie jest rosyjski wywiad, oni mają ciekawsze rzeczy teraz do roboty. W Waszyngtonie nadal trwa debata nad zakazaniem TikToka. Jak zwykle jednak ustawy przepycha się tam w pakietach. I w tym pakiecie mamy chociażby prawo prezydenta do zamykania stron internetowych, których serwery znajdują się poza Ameryką. I to wbrew pozorom może też dotyczyć i nas, bo duża ilość struktur regulujących obecny internet, również prawnie, jak chociażby World Wide Web Consortium, znajduje się fizycznie na terenie Stanów Zjednoczonych.
Na tę chwilę nie chodzi tu już tylko o samego TikToka, ale zaczyna nam się tworzyć taki powoli Patriot Act. Tylko dla internetu. Bo jak się odpowiednio pokombinuje, to można tego użyć i też do tych serwisów amerykańskich, no bo taki Google czy Facebook oficjalnie podatki rozliczają w Irlandii i tam też mają swoje serwery. Zresztą w Stanach mamy teraz jednocześnie kolejną turę przesłuchań w sprawie dokumentów Bidena. Powiem tak, jedno z drugim się całkiem dobrze zgrywa. Bo załóżmy, że Biden zakaże TikToka. Wielu Amerykanów, szczególnie młodzieży, będzie w szoku, będziemy mieli pewnie jakieś niepokoje społeczne, może nawet zamieszki, ale Biden jest zaraz na wylocie. A załóżmy teraz, że wybory wygrywa Trump. No on nie przywróci serwisu z Chin, bo sam ma na punkcie tego kraju obsesję. Może i Ameryka się wycofuje z Europy, ale kompleks wojskowo-przemysłowy domaga się nowych dostaw gotówki. Teraz dojedzie się tego bideta do końca, zrobi w cudzysłowie konserwatywną rewolucję, a potem przeniesie się siły z jednego oceanu na drugi. Niestety Trump może i jest dla nas lepszą opcją, ale on jest nadal częścią systemu. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.